Cześć, jestem Magda i chciałabym Wam opowiedzieć historię mojego życia. Od zawsze wychowywałam się w rodzinie chrześcijańskiej, w rodzinie, w której mówiono mi o Bogu i o tym, że On chce ingerować w moje życie i wierzyłam w to. Ale mm, było tak, że żyłam, żyłam takim, z jednej strony niby jako chrześcijanka, a z drugiej strony żyłam tak naprawdę swoim życiem. I yy, no wiecie, jak to jest. Chodziłam do kościoła w niedzielę, nawet się modliłam tam dwie minuty przed snem i uważałam, że to wystarcza. Ale do pewnego czasu, bo yy, po jakimś czasie po prostu zaczęłam odczuwać taki głód i takie coś, że czegoś mi brakowało. I właśnie wtedy stwierdziłam, że po prostu muszę, muszę swoje życie zapełnić Bogiem i że potrzebuję Jego całkowitej ingerencji w to, kim jestem. I pamiętam, że właśnie były taki, był taki moment, kiedy po prostu zawołałam do Boga i powiedziałam Mu, że ja chcę, aby On całkowicie przyszedł do mojego życia i że chcę oddać Mu wszystko. To, to kim jestem, moje pragnienia, moje plany, że chcę po prostu, aby On stał się centrum mojego życia. I to był naprawdę niesamowity moment, bo wtedy zaczęło się moje życie zmieniać. I wiem, że tak jakby od tamtej pory, yy, no wiecie, nadal miałam problemy yy, i może nie, nie zawsze było idealnie, ale wiedziałam, że nie jestem sama i że On jest ze mną. Yy, I dużo rzeczy też zaczęło się zmieniać. Zaczęłam widzieć to, jak Bóg działa, jak działa właśnie we mnie, yy, wśród innych ludzi. Yy, Zaczęłam też widzieć, że On działa przeze mnie. Na przykład, nie wiem, modliliśmy się o ludzi, a oni byli uzdrawiani, nadal są. Bóg cały czas działa i to jest naprawdę niesamowite. I całkiem niedawno zaczął się też taki proces, w którym Bóg po prostu zaczął pokazywać pewne rzeczy i że On chce po prostu dawać mi całkowitą wolność od wszystkiego, co gdzieś w pewnym sensie, co nie jest dobre dla mnie. I jestem Mu za to bardzo wdzięczna i cieszę się, że On po prostu jest osobą, która naprawdę może mi pomóc. Wiecie, jest tak naprawdę, że wielu z nas szuka jakiejś pomocy i sięgamy po różne rzeczy, ale tak naprawdę nic nigdy nie da nam pełnego zaspokojenia, tego szczęścia, tylko Bóg. I ja to naprawdę widzę w swoim życiu i wiem, że On naprawdę da mi to, co najlepsze, że to, co On daje, nigdy nie będzie dla mnie zbyt, że nigdy to nie będzie dla mnie zbyt mało, albo że nigdy nie, nie stanie się coś złego, jeśli On będzie ingerować w to, jeśli ja mu pozwolę ingerować w moje życie. Także yy, naprawdę cieszę się, że mogę być Jego córką i że mogę widzieć to też, że On yy, kocha tak bardzo, nie tylko, yy, że On kocha po prostu wszystkich ludzi i nawet pomimo tego, że yy, my się od Niego odwracamy, pomimo tego, że yy, my czasami mówimy, że Go nie znamy, że Jego nie ma albo nie chcemy Go znać, On nadal nas kocha. I właśnie chciałam się z Wami podzielić tym, że On zesłał swojego Syna po to, abyś ty miał, ty miał y, życie, abyś ty miał prawdziwe życie, szczęśliwe życie i żebyś miał życie wieczne. To jest, no, dla mnie to jest po prostu super. I kiedy ja się o tym dowiedziałam, stwierdziłam, że każdy powinien się o tym dowiedzieć, bo to jest, żyjemy, tak jakby każdy z nas żyje i tam niby wierzy, że jest Bóg, ale tak naprawdę do czego, do czego jest Bóg, skoro każdy z nas i tak żyje swoim życiem. I właśnie się, ja się tak nad tym zastanawiałam i stwierdziłam, że każdy z nas potrzebuje po prostu zaprosić Boga do siebie, zaprosić Jezusa do swojego serca i pozwolić Mu działać całkowicie w, w, w naszym życiu. I chciałam się z Wami tym podzielić i powiedzieć Wam, że naprawdę zachęcam do tego, abyście zaprosili Boga do swojego serca, do swojego wnętrza i po prostu pozwolili Mu działać. I wiecie, to nie jest tak, że mm, musimy wypełniać jakieś zasady, że ja y, codziennie rano wstaję i myślę, o dobra, muszę się y, przez pięć godzin teraz pomodlić, y, muszę czytać Biblię przez jakiś czas i w ogóle muszę coś zrobić. Ale to jest tak, że po prostu ja chcę mieć z Nim relację i ja też widzę, że On po prostu daje mi chęć do tego, abym czytała Biblię, abym, y, abym miała też miłość do ludzi. I no to jest naprawdę niesamowite, bo wtedy nie muszę się do niczego zmuszać, po prostu jestem szczęśliwa razem z Nim i jestem szczęśliwa dzięki temu, co On mi daje. I zachęcam Was do tego, abyście o tym pomyśleli i abyście po prostu przyszli do Niego. Dzięki.